Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet. A gościem Odysei Wyborczej jest Cezary Gmyz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Co u pana słychać?
A wszystko w porządku, pracujemy, czasami wypoczywamy, <laughs> czasami pływamy w Wiśle, którą posiadam.
<laughs> To jest prawda, kiedyś w rejs z Cezarym Gmyzem można by się wybrać i zobaczyć, jak piękna jest nasza królowa polskich rzek. Oczywiście słuchałeś wczoraj wystąpienia prezydenta Andrzeja Dudy, tak mówię oczywiście, ale to oczywiste nie jest. Słuchałeś wystąpienia premiera Donalda Tuska i co po tym wczorajszym dniu, jakie wnioski?
A do wystąpienie prezydenta Andrzeja Dudy było wystąpieniem miażdżącym, który bardzo dobrze podsumował ten rok, który upłynął od wyborów, a zwłaszcza od objęcia rządów, steru rządów przez Donalda Tuska. I to była tak naprawdę nie tyle orędzie, co mowa oskarżycielska, a spokojnie tego typu wystąpienie mogłoby mieć miejsce przed sądem, a właściwie przed Trybunałem Stanu. No i te zarzuty sformułowane przez Andrzeja Dudę wobec Donalda Tuska no, były niestety zarzutami, które mają pokrycie w faktach. A mówię o Trybunale Stanu, dlatego że mamy do czynienia z licznymi deliktami konstytucyjnymi, a następny <laughs> delikt konstytucyjny został popełniony tuż po tym przemówieniu, a kiedy marszałek Hołownia, no ale wiadomo, że to na polecenie Donalda Tuska, dopuścił wbrew konstytucji debatę nad tym, co powiedział premier. Natomiast to wystąpienie Donalda Tuska, no, raz, że zawierało oczywiście kłamstwa, ale było no, jednym ze słabszych jego wystąpień, dlatego że moc argumentów, jakie przedstawił Andrzej Duda w swoim wystąpieniu, no, nie pozwalała na <laughs> dyskusję.
Oskarżony nie przyznał się do winy.
Tak, dokładnie, nie przyznał się do winy, ale mam nadzieję, że wcześniej czy później um, oskarżony Tusk pojawi się na ławie oskarżonych i będzie musiał odpowiedzieć za te delikty i przestępstwa konstytucyjne, które popełnił.
Wypowiedział tajemnicze słowa na temat elektrowni atomowej w Królewcu. Czy coś o tym wiesz?
A oczywiście, że wiem, bo to jest sprawa, w której Donald Tusk usiłuje krzyczeć na złodzieju czapka gore. A problem polega na tym, że negocjacje dotyczące budowy tak zwanej Bałtyckiej Elektrowni Atomowej były prowadzone za rządów Tuska i ten pomysł był promowany przez samego Donalda Tuska podczas spotkania w Sopocie. Była, był to jeden z punktów agendy tego spotkania. W całą sprawę też był w jakiś sposób zaangażowany nieżyjący już Jan Kulczyk i to Donald Tusk parł, a wbrew zresztą opiniom sojuszniczym, do tego, żeby tą elektrownię wybudować, bo chodziło o budowę całkiem nowej elektrowni, która miałaby zasilać Polskę i państwa bałtyckie w energię atomową, no, w energię elektryczną pochodzącą z atomu, co oczywiście związa- wiązałoby się z uzależnieniem północno, przynajmniej północno-wschodniej części Polski od dostaw rosyjskiego prądu, więc doprowadzenie do tego no, też pachnie tak naprawdę zdradą narodową.
Ale sama myśl o tej elektrowni atomowej w, w Królewcu trwała chyba do dwa tysiące osiemnastego roku, choć wygląda na to, że, że dekretem Władimira Putina Rosjanie sami wycofali się z jej budowy.
Wycofali się z jej budowy, dlatego że ta budowa byłaby tylko opłacalna, gdyby w, były zakontraktowane dostawy prądu przede wszystkim do Polski, no ale oczywiście również do Bałtów. No. Jest rzeczą oczywistą, że rząd Prawa i Sprawiedliwości, czy też Zjednoczonej Prawicy nie wspierał tego typu projektów, wręcz przeciwnie, a wspierał dywersyfikację zaopatrzenia Polski w surowce energetyczne, tutaj mówię o gazie i ropie naftowej, ale również jeżeli chodzi o prąd, to chciał budować własne zdolności, czyli własne elektrownie atomowe, których zaprojektowano na razie trzy, no ale pytanie, kiedy one powstaną, no bo rząd niestety nam się zmieni.
To pytanie na razie pozostaje bez odpowiedzi, ale pytanie inne. To w takim razie dlaczego Donald Tusk, bo właściwie to była taka jedyna oskarżycielska rzecz, którą wypowiedział w czasie swojego wystąpienia, poza, poza tymi twierdzeniami, do których się już przyzwyczailiśmy, że Pol, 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 Polki i Polacy, którzy chcieli wolności, zagłosowali na Donalda Tuska i teraz ta wolność jest realizowana w praktyce. No to te słowa do tych się przyzwyczailiśmy, a do tej elektrowni atomowej jakoś nie. I zdziwiła wszystkich elektrownia atomowa i wydobyły je elektrownię atomową media sprzyjające Donaldowi Tuskowi.
Tak, to <laughs> mamy do czynienia tutaj z pewnego rodzaju zaniechaniem obowiązków dziennikarskich, bo dziennikarze powinni jednak sprawdzać to, co mówią politycy i gdyby sprawdzili, no to bardzo szybko okazałoby się, kto parł do budowy tej elektrowni atomowej. No ja jak słucham Donalda Tuska, to nieustannie przychodzi mi do głowy słynny cytat z filmu Barei, ten człowiek w życiu słowa prawdy nie powiedział.
No dobrze, w życiu słowa prawdy nie powiedział, ale po co mu był ten przykład? Jaki był cel tego, że akurat premierowi Donaldowi Tuskowi przyszła do głowy elektrownia w Królewcu?
Nie, no to jest stara metoda po prostu łapaj złodzieja. No, w momencie, w którym sam Donald Tusk ma, jeżeli chodzi o reset, bardzo dobrze przedstawiony zarówno w serialu Rachonia, jak i Cenckiewicza, jak i teraz w książce Zgoda, tam są przecież obszerne pasusy poświęcone budowie tej elektrowni atomowej, a to Donald Tusk dostrzega, że ma pewnego rodzaju problem. Problem z tym, że no, Polacy nie przepadają za tym, jeżeli ktoś kolaboruje z Rosją, zwłaszcza z Rosją, która jest Rosją Władimira Putina i jest krajem agresywnym, pozbawionym wolności politycznej, w których, w którym no, panuje system określony kiedyś przez jednego z niemieckich publicystów jako demokratura. No niestety ta demokratura też zaczyna zaglądać do Polski.
Prezydent też zwrócił uwagę na to, że coś niepokojącego dzieje się w spółkach Skarbu Państwa, że były duże zyski, a teraz albo tych zysków nie ma, albo nawet są straty. Czy te sprawy związane ze spółkami Skarbu Państwa badałeś?
Tak, no to są rzeczy, które nie są um, przecież tajemnicą. Wiemy, że te zyski dramatycznie spadły i zamieniły się w straty. A o ile za rządów Zjednoczonej Prawicy spółki Skarbu Państwa no, zarabiały naprawdę gigantyczne pieniądze, no to w tej chwili, jeżeli popatrzymy na wynik finansowy Orlenu, który przecież sprzedaje benzynę, która jest w tej chwili droższa niż za, za rządów Prawa i Sprawiedliwości, no to widzimy, że coś z tymi zyskami się dzieje i że one gdzieś wyciekają, co można uważać, że ma do czynienia też niestety z rozszczelnieniem systemu podatkowego i to się niestety odbywa, odbija na budżecie państwa.
Ale,
Mamy do czynienia też z innymi czynnikami. Na pewno co prawda prezydent o tym nie mówił, bo te badania dotyczące ubóstwa pojawiły się dopiero dzisiaj, ale no, one są przerażające, pokazujące, że około siedemnaście milionów Polaków żyje w ubóstwie, z czego to ubóstwo najbardziej oczywiście dotyka dzieci.
ale jak to się stało, że właściwie te wszystkie parametry się nagle zmieniły? Albo inaczej zadają ankieterzy pytanie, albo jakieś tsunami przez Polskę przeszło.
Nie, nie, to, to, to nie jest kwestia pytań ankieterskich, no bo jeżeli chodzi o bilanse spółek Skarbu Państwa, to jest po prostu no, dokument <laughs> przygotowywany przez księgowego czy przez księgową, bo dużo pań pracuje również w tym zawodzie i po prostu sumowanie słupków winien i ma i na koniec okazuje się, ile mamy albo ile nam brakuje w kasie. No i to, <laughs> to nie jest kwestia przekonania, tylko to jest kwestia no niestety tych bezlitosnych cyferek.
Wróćmy jeszcze do wystąpienia prezydenta Andrzeja Dudy. Radosław Sikorski tuż po wystąpieniu na antenie Radia Wnet powiedział, że to było wystąpienie skierowane do prawicy, do Prawa i Sprawiedliwości, że to było akt w walce o przyszłą schedę, o przywództwo w Prawie i Sprawiedliwości. Z taką oceną się zgadzasz?
Nie, Nie sądzę, żeby Andrzej Duda aspirował do tego, żeby być przywódcą obozu prawicy, a tym bardziej, żeby zostać prezesem Prawa i Sprawiedliwości. A, no nie praktykuje się tego, no, nawet Aleksander Kwaśniewski, który kończąc prezydenturę też był człowiekiem jak na politykę stosunkowo młodym i cieszącym się gigantyczną popularność, którą mógł zdyskonsultować jako przewodniczący na przykład S L D, nie zdecydował się na tego typu krok, bo to jest obniżenie rangi i lepiej w takiej sytuacji nic nie robić, niż zajmować się polityką bieżącą. Chociaż oczywiście zdaję sobie sprawę, że w kancelarii prezydenta pracują osoby, które mają daleko posunięte ambicje polityczne, mam tu na myśli Marcina <laughs> Mastalerka, ale raczej myślę, że prezydent nie planuje, no oczywiście mógłby zostać takim honorowym patronem polskiej prawicy i pewnie w tej roli byłby zaakceptowany przez Prawo i Sprawiedliwość, natomiast nie sądzę, żeby zamierzał tworzyć własny obóz polityczny. Jeżeli już, no to zapewne widziałby siebie w jakichś organizacjach międzynarodowych.
Myślisz, że obóz prezydencki nie wystawi swojego kandydata w wyborach prezydenckich?
A <laughs> obóz prezydencki to obóz prawicy szeroko rozumianej i a, no, co prawda jak byliśmy teraz na pokazie filmu Reagan, w którym brał udział prezydent Rzeczypospolitej, to a pan prezydent raczył sobie zażartować, że byłaby możliwość trzeciej kadencji, a w momencie, w którym dokonałby zmiany płci, dokonałby również zmiany wówczas PESEL-u, ale oczywiście to był żart i a też no, odnoszę wrażenie, że Andrzej Duda też oczywiście szuka dla siebie miejsca po odejściu z Pałacu Prezydenckiego, po wyprowadzce z krakowskiego Przedmieścia. Natomiast no, to w przypadku osoby, która się cieszy tak silnym mandatem demokratycznym jak prezydent, a nie może być to raczej zaangażowanie się w bieżącą bijatykę polityczną, bo raczej no, opinia publiczna też a niechętnie by za, na to zapewne patrzyła.
I jeszcze był jeden wątek w przemówieniu prezydenta Andrzeja Dudy dotycząca, dotyczący ambasadorów, bardzo okraszony przykładem.
Wkrótce potem zresztą odbyło się spotkanie z częścią ambasadorów, która została od, m, zawrócona do kraju, bo oni nie zostali odwołani. No, o tym też trzeba powiedzieć. I to spotkanie, które, na które zaprosił prezydent wszystkich ludzi zawróconych do kraju, no się odbyło wczoraj, chociaż no była zaledwie połowa ambasadorów, ale no też trzeba pamiętać, że Radosław Sikorski straszył tych ludzi konsekwencjami, jeżeli pojawią, co, co, co samo w sobie jest po prostu oburzające, dlatego że najwyższym przedstawicielem państwa polskiego w stosunkach zagranicznych jest prezydent i to on mianuje ambasadorów i to, że osoba głowy państwa chce się spotykać z ambasadorami, którzy wciąż są ambasadorami, bo nikt ich skutecznie nie odwoła, no to, a, a że minister wydaje zakaz, to jest coś po prostu w demokratycznych państwach absolutnie niebywałe. No wyobraźmy sobie, że a gdyby dajmy to na to Frank-Walter Steinmeier, a, którego uprawnienia są niższe i którego mandat demokratyczny jest niższy, a gdyby zabroniono Steinmeierowi zapraszania do Pałacu Bellevue, gdzie rezyduje ambasadorów niemieckich, to w Niemczech byłby to niebywały skandal, gdyby się czegoś takiego Annalena Baerbock dopuściła. Co prawda, no, oni są z jednego, w miarę jednego obozu politycznego, bo Steinmeier jest przedstawicielem S P D, a Baerbock jest przedstawicielem Zielonych, więc partii stosunkowo sobie bliskiej.
Powiedział Cezary Gmyz. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt osiem. Za chwilę wiadomości. To teraz jakąś króciutką piosenkę poproszę.